A 800 plus teraz obiecują.
Będą dotąd dawać, aż się to wszystko zawali. Się nie ma.
Czy komu pani by dała to 800 plus, bo nadal nie wiem. Pracującym na przykład, czy bogatym, czy biednym, komu dawać? Czy potrzebuję?
Nikomu.
Nikomu.
Nikomu. Każdy ma pracować, każdy ma mieć godną emeryturę i koniec z dziadostwem.
Czy do pracy wszyscy. Czy kto ile sobie wypracuje, ile zarobi, tyle będzie miał.
Oczywiście, że tak.
Żeby nie zabierali, pani będzie wtedy zadowolona.
Tak jest.
Pani nie musi się prosić.
Nie.
No i o to tam się podoba. Dzień dobry, czy powinna być trzecia kadencja PiSu, sonda internetowa? Czy jest pani za rządem, czy nie?
Wszystko jest koszmar.
Koszmar. Czy pani się teraz źle żyje?
Wstyd na arenie międzynarodowej.
Jak pani myśli, dlaczego większość osób to jest zadowolona? Nadal taka drożyzna i tak dalej.
Nie, nie, nie.
Jak się pani teraz żyje? Czy jest drogo według pani? Jak pani sobie radzi z tą drożyzną?
Tak, żyje mi się, proszę pana, bo żyjemy z mężem obydwoje, mamy dwie emerytury, więc jakoś nam się żyje.
A na przykład to ma 1200 emerytury. Co ma zrobić? Jest sam. Są tacy ludzie. Co pani mi radziła?
Czy sądzi pan, że jest rada dla tych ludzi? Nic mądrego nie mogę doradzić, tylko dzieci są deską ratunku w takiej sytuacji. A jak ich nie ma, to nie wiem.
Czy no może być ciężko. Czy pani nie za tymi trzynastkami, czternastkami? Nie powinno tego być.
Nie powinno, proszę.
Co zamiast tego? Ta emerytura? Większa?
Normalna emerytura. W normalnych krajach są normalne emerytury i normalne życie.
Czyli żeby była godna emerytura stała i pani już nic nie chce.
Oczywiście, oczywiście.
800 plus teraz obiecują. Wszystkim dawać, niepracującym, bo inaczej przeznaczają. Komu dawać?
Proszę pana, będą dotąd dawać, aż się to wszystko zawali.
No już jest taka drożyzna, 20% chyba, tak? Inflacja. To
Zawali się jeszcze trochę i się zawali.
chyba 20 miliardów kosztuje rocznie. Wszystko na to brać wszystko.
Oczywiście, że tak. Mądry człowiek to ma swoje zdanie na ten temat, a w głupocie to wie pan, jak się żyje w głupocie, jak się nie ma.
Czy komu pani by dała to 800 plus, bo nadal nie wiem. Pracującym na przykład, czy bogatym, czy biednym, komu dawać? Czy potrzebuję?
Nikomu.
Nikomu.
Nikomu. Każdy ma pracować, każdy ma mieć godną emeryturę i koniec z dziadostwem.
Czy do pracy wszyscy. Czy kto ile sobie wypracuje, ile zarobi, tyle będzie miał.
Oczywiście, że tak.
Żeby nie zabierali, pani będzie wtedy zadowolona.
Tak jest.
Pani nie musi się prosić.
Nie.
No i o to tam się podoba. Jest na kogo głosować niedługo wybory? Ma pani kogoś takiego? Na kogo głosować?
No na pewno nie pójdę głosować na PiS, bo ja po prostu jestem załamana.
Złamana pani jest.
Kocham swój kraj, jestem patriotką i w życiu bym nie poszła do jakichś Angliów, do jakichś Ameryków. Chcę być w Polsce, ale to, co się dzieje, to się w głowie nie mieści.
Czym jest dla pani patriotyzm? Może od tego zacznijmy.
O, patriotyzm.
Ja pamiętam panią z...
Piękne słowo.
Tak?
Ale patriotyzm to przede wszystkim szacunek do swojej ojczyzny, przede wszystkim do samego siebie.
Czym się objawia? Czy pani kocha nasz kraj, tak?
Tak.
Lubi go podziwiać. Pytanie, czy oglądała pani marsz w Warszawie ostatnio?
Oglądałam.
Ile widziała pani ile osób było? Jak pani to skomentuje? Pół miliona podobno, tak?
No było, ale jedynka mówi, że nie było nikogo.
Powinno być więcej jeszcze. Jak nie?
Nie było. Nawet nie pokazali. Nawet migawki nie pokazali.
Jaką telewizję oglądać?